Witam wszystkich. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o zmywarce Whirlpoola. Przede wszystkim jakie funkcje w sobie kryje, jak działa wyświetlacz oraz jakie funkcje dodatkowe możemy uruchomić na wyświetlaczu. Z takich funkcji, które będą na pewno ciekawe, będzie to technologia szósty zmysł, którą Whirlpool pakuje do każdego sprzętu. Plus do tego na pewno będzie technologia Multizone, jak ona działa w tej zmywarce i jak ją włączamy, oraz czy tą zmywarkę można podłączyć do ciepłej wody. Zacznijmy od wymiarów. Przede wszystkim jest to troszeczkę mniejsza zmywarka, bo ma 45 cm szerokości, głębokość na poziomie 60 cm, a wysokość standardowo 85. Dodam również, że możemy zdemontować tutaj górny blat, dzięki czemu możemy wsunąć taką zmywarkę pod blat kuchenny, uzyskując odpowiednią wysokość. Jeśli chodzi o kolor, oczywiście inox. Nie ma tu żadnej dodatkowej powłoki, która chroni przed palcami, palcowaniem się na tym inoksie, więc możemy mieć dość sporo czyszczenia. Jeśli chodzi o klasę energetyczną, mamy tutaj najniższą, bo klasa F, która zużywa 84 kW na 100 cykli. Jeśli chodzi o głośność, mamy tutaj 47 dB, więc nie jest to mało. Natomiast zużycie wody 9 litrów na cykl, można powiedzieć, że już 60 osiągają właśnie taką wartość. Pojemność mamy tutaj na poziomie 10 kompletów, więc jak najbardziej dla jedno-dwuosobowej rodziny spokojnie się pomieścimy. Wnętrze mamy wykonane całkowicie ze stali nierdzewnej. Pierwszą opcją, która jest tutaj zastosowana, będzie to technologia szósty zmysł. Ma ona za zadanie tutaj wykryć nasz załadunek, zabrudzenia i dostosować inteligentnie przy każdym programie ilość wody, czy też długość cyklu, aby dokładnie tutaj wszystko umyć. Kolejną opcją będzie Multizone i to my będziemy decydować, która strefa zmywarki jest załadowana, czy górna, czy dolna, i wtedy możemy skorzystać z tak zwanej opcji połowej załadunku, jeśli nie ma, zapakujemy jej w całości. Przede wszystkim mamy tutaj możliwość podłączenia do ciepłej wody, ale należy to również zaznaczyć, że jest to opcja, że maksymalna temperatura, jaka ma wpływać do zmywarki, jest 60 stopni, nie może być wyższa. A teraz przejdźmy przede wszystkim do wyświetlacza, jak on wygląda i co tutaj będziemy mieli do zaproponowania. Spójrzmy na wyświetlacz i programy. Przede wszystkim po uruchomieniu pokazuje nam się wyświetlacz biały, LEDowy. Mamy tutaj zwykłe przyciski do wciskania, nie mamy panelu dotykowego. Tym przełączamy dany program. Jak widzimy, programy są nazwane P1, P2, natomiast w tym miejscu mamy tutaj pełną ściągawkę odpowiednich programów. Z tych najważniejszych opcji mamy tą multizone, czyli przycisk tutaj i wtedy pokazuje nam, którą komorę wybraliśmy. Czy mamy wyłączone, czy mamy górna, dolna, czy znaczy górna. I z takiej dodatkowej opcji, o której warto powiedzieć, mamy tutaj jeszcze opcję włączenia dodatkowej takiej dezynfekcji, żeby wykorzystać większą temperaturę oraz lepsze dodatkowe płukanie i wystarczy przycisnąć tutaj, natomiast przy tym programie nie było to dostępne, a tutaj już widać jest opcja się załącza. Również warto wspomnieć o tym, że przy przycisku start przy przytrzymaniu 3 sekund mamy wypompowywanie wody. Podsumujmy, jeśli chodzi o całość tej zmywarki. Z plusów na pewno będzie wykonanie całości ze stali nierdzewnej. Na pewno plusem będzie multizone oraz ta dodatkowa dezynfekcja dołączana do różnych programów. Technologia szósty zmysł brzmi bardzo fajnie, natomiast w praktyce ciężko mi stwierdzić, jak dokładnie działa ta technologia szósty zmysł. Opis jest bardzo ładny, natomiast miejscami dość abstrakcyjny. Jeśli chodzi o minusy, to na pewno niska klasa energetyczna, dość spore zużycie wody, brak trzeciej szuflady. Już w tej klasie zmywarki no powinni się troszeczkę postarać włożyć tą trzecią, przynajmniej tą trzecią szufladę, żeby zachęcić bardziej klienta. Pozostałe rzeczy, programów jest dość sporo, więc tutaj nie musimy się martwić i myślę, że będzie to wszystko, jeśli chodzi o takie krótkie podsumowanie. Wszystkie raczej tutaj wyjaśniliśmy funkcje, a w komentarzach możecie znać, z jakich najczęściej programach w zmywarkach korzystacie.